Opowiadałam Wam już na początku wiosny o oliwniku baldaszkowym. Jest to taki piękny krzew, który dorasta nawet do 4 metrów wysokości i na jesieni wydaje owoce w formie takich kuleczek żółtych lub czerwonych. Akurat w przypadku tego krzewu to są czerwone kuleczki. To jest odmiana, która nazywa się słodko-kwaśna. Te kuleczki mają najlepszy smak w październiku i dlatego są też nazywane przez niektórych jesienną jagodą. Kwiaty oliwnika są takie nieco inne niż kwiaty jabłoni czy wiśni. Patrzcie, one mają takie, są takie podłużne i dlatego są też uwielbiane po prostu przez trzmiele. Ja zdecydowałam się przyjść tutaj trochę wcześniej, tak jeszcze przed godziną 7, kiedy jest spokojnie i tych zapylaczy nie ma, bo potem to jest po prostu rój, że tak powiem, trzmieli i pszczół.